A E X, czyli indeks najstarszej giełdy na świecie. Jak uzyskać na niego ekspozycję z dźwignią i możliwością zajęcia zarówno długiej, jak i krótkiej pozycji. Zapraszam do materiału. Zaczynamy kolejny odcinek naszej serii edukacyjnej C F D od A do Z, której partnerem jest dom maklerski X-Trade Brokers i która jest poświęcona lewarowanym instrumentom pochodnym. No i w tym odcinku zajmę się kolejnym europejskim indeksem giełdowym, na który możemy uzyskać dźwignię, a w zasadzie ekspozycję z dźwignią i oczywiście z możliwością rozgrywania zarówno wzrostów, jak i spadków, wykorzystując do tego oczywiście instrumenty pochodne. Indeks, o którym będę dzisiaj mówił, to jest jeden z indeks jednego z większych parkietów giełdowych strefy euro, jakim jest holenderski Euronext Amsterdam i za benchmark tej giełdy uznaje się indeks A E X, który skupia w swoim portfelu dwadzieścia pięć największych i najbardziej płynnych spółek, które na tym parkiecie są notowane. Sam indeks jest kalkulowany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, więc jakoś specjalnie leciwy nie jest. Natomiast giełda w Amsterdamie Euronext jest spadkobiercą najstarszego nowożytnego rynku kapitałowego, no bo jego początki sięgają tysiąc sześćset drugiego roku, kiedy powołała go do życia słynna kompania wschodnioindyjska. Swoją drogą zresztą ona też uznawana jest za pierwszą spółkę akcyjną, jaka w ogóle kiedykolwiek powstała. Holenderska giełda w obecnej formie jako Euronext Amsterdam istnieje od dwutysięcznego roku. Jeżeli chodzi o sam A E X dwadzieścia pięć, to od zeszłorocznego pandemicznego krachu, jak widzisz na wykresie, jest on w bardzo mocnym trendzie wzrostowym. Zresztą niedawno udało mu się przebić dotychczasowe historyczne szczyty z czasów bańki dotcomów, czyli z dwutysięcznego roku. Wtedy to były okolice sześciuset dziewięćdziesięciu punktów. Obecne A T H zostało wyznaczone w połowie listopada tego roku na poziomie ośmiuset dwudziestu pięciu punktów. I jak wcześniej wspomniałem, w skład czołowego holenderskiego indeksu wchodzi dwadzieścia pięć najbardziej płynnych spółek z Euronext Amsterdam. Wśród nich znajdziemy chociażby takie koncerny jak Unilever. To jest oczywiście koncern, który produkuje akcesoria spożywcze, środki czystości, środki higieny osobistej, kosmetyki, słodycze, wiele, wiele różnych, wiele różnych produktów, pone-, łącznie ponad czterdzieści marek, takich jak chociażby Knorr, Dove, Domestos, Hellmann's, Magnum i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo tego jest, czternaście przecinek, niecałe czternaście i cztery procent udziału w indeksie. A S M L Holding to jest Drugi komponent pod względem udziału w portfelu indeksowym holenderskiego indeksu, ponad czternaście procent udziału. A S M L Holding to jest największy na świecie producent komponentów do półprzewodników i do mikroprocesorów. Sama firma mówi o sobie, że jest najważniejszą firmą, o której nie masz zielonego pojęcia. No i prawdopodobnie tak jest, że większość osób nawet o tej marce nie słyszało, a ma, korzysta z jej sprzętów, a w zasadzie podzespołów w urządzeniach, których korzysta na co dzień. Royal Dutch Shell, myślę, że spółka, której przedstawiać nie trzeba, ponad dziesięć procent udziału w indeksie. To jest brytyjsko-holenderski koncern paliwowy, zresztą jeden z największych na świecie. Notowany jest też na giełdzie w Londynie, co zapewne wiesz z odcinku o F T S E. Kolejna spółka, czwarta, to Prosus. Prosus jest spółką technologiczną, która należy do koncernu z R P A Naspers. Jest operatorem i współwłaścicielem takich serwisów jak chociażby O L X, PayU, czyli tego serwisu płatniczego Udemy, czy Delivery Hero, czyli spółki, która dostarcza, dostarcza jedzenie, jedzenie na dowóz. siedem przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent udziału w indeksie. Kolejna spółka to Adyen, czyli operator płatności internetowych dla e-commerce. Później mamy R E L X, czyli spółka informatyczna, która zajmuje się głównie analizą danych finansowych, medycznych i naukowych. Ma w swojej ofercie dużo, e, produktów związanych właśnie z bazami, z bazami danych. Notowana jest też na N Y S E, czyli w Nowym Jorku, i na L S E, czyli w Londynie. Trochę ponad sześć i pół procent udziału w indeksie. I N G Group, no to oczywiście największa spółka z sektora bankowego w Holandii. D S M to spółka, która działa w segmencie suplementów diety, działa też w, produkuje też farmaceutyki i produkuje tworzywa, produkuje, opracowuje tworzywa a, sztuczne. Ahold Delhaize, tak bo się to czyta, to największy holenderski operator supermarketów i dziesiątkę zamyka Philips. Philips, czyli mm, producent elektroniki użytkowej, jeden z największych w Europie. I z portfela indeksowego, mm, z portfela indeksowego, e, mm, holenderskiego benchmarku dwadzieścia cztery procent stanowią spółki sektora technologicznego, dwadzieścia i pół procent to sektor dóbr konsumpcyjnych, dwanaście i pół procent to są spółki przemysłowe. Z tych takich trzech najszerzej reprezentowanych sektorów właśnie tak to wygląda.
No ale to można byłoby powiedzieć, że wystarczy na temat samego indeksu A E X dwadzieścia pięć, no bo traderów i spekulantów najbardziej interesuje oczywiście to, w jaki sposób można uzyskać ekspozycję na holenderski indeks z dostępem do dźwigni, no i oczywiście z możliwością zajęcia czy to długiej, czy krótkiej pozycji. No i podstawowym instrumentem pochodnym z rynku regulowanego, którego instrumentem bazowym jest właśnie A E X, są, myślę, że nie jest to żadna tajemnica, kontrakty terminowe, które są notowane na Euronexcie, na giełdzie Euronext Amsterdam. No i podobnie jak w przypadku omawianego w zeszłym tygodniu indeksu C A C czterdzieści francuskiego, futuresy na A E X są dostępne w kilku wariantach, jako duży kontrakt, jako cztery serie kontraktów tygodniowych i jako kontrakt mini. Natomiast w przeciwieństwie do francuskiego indeksu nie ma tutaj kontraktu mikro. Duży kontrakt, czyli w cudzysłowie oczywiście duży, ten, który ma ticker F T I, ma mnożnik w wysokości dwieście euro. A to oznacza, że przy kursie powiedzmy, że osiemset pięć punktów jego wartość nominalna będzie wynosiła dwustukrotność tej, tej, tego kursu, czyli sto sześćdziesiąt jeden tysięcy euro. No i w przeliczeniu na polskie złoto przy kursie, na polskiego złotego przy kursie cztery pięćdziesiąt osiem to będzie sporo, bo ponad siedemset trzydzieści siedem i pół tysiąca złotych. E, przy założeniu minimalnego depozytu zabezpieczającego na poziomie siedem i pół procent otworzymy pozycję o najniższym wolumenie, czyli jednego kontraktu, mając dwanaście tysięcy siedemdziesiąt pięć euro, czyli niecałe pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta dwadzieścia złotych przy wspomnianym kursie, nie wliczając w, tego, w to prowizji maklerskich. No więc teraz warto byłoby przejść raczej do kontraktu mini, bo widać, że kontrakt, e, duży jest raczej dla dużych graczy z dużymi depozytami. W przypadku kontraktu mini kontrakt ten ma ticker M F A. Wszystkie obliczenia tak naprawdę możemy podzielić przez dziesięć, no bo mnożnik tego futuresa wynosi dokładnie dwadzieścia euro, więc przy kursie osiemset pięć punktów wartość nominalna pojedynczego kontraktu to jest szesnaście tysięcy sto euro. I przy założeniu minimalnego depozytu na poziomie siedem i pół procent pozycję o wolumenie jednego kontraktu otwieramy z kwotą tysiąca dwustu siedmiu i pół euro, czyli mniej więcej pięć i pół tysiąca, pięć tysięcy pięćset trzydzieści dwa złote. Oczywiście kurs euro P L N jest ostatnio bardzo zmienny, więc podawanie tych wartości w przeliczeniu na polskiego złotego raczej jest skazane na szybką deaktualizację.
W przypadku C F D-ków na A E X to są instrumenty dostępne u sporej grupy brokerów z rozszerzoną ofertą na indeksy. Maksymalna dźwignia według regulacji ESMA to jest dziesięć do jednego, więc jak widać ESMA nie uznaje holenderskiego indeksu za najbardziej płynny instrument bazowy. dziesięć do jednego no to jest oczywiście dziesięć procent depozytu zabezpieczającego. Na platformie mm, Xstation pięć od X T B C F D K na holenderski indeks A E X znajdziemy pod symbolem N E D dwadzieścia pięć od Netherlands oczywiście. Instrumentem bazowym dla tego C F D K jest duży kontrakt, więc mamy tutaj mnożnik dwieście euro. Stąd też wartość lota będzie odpowiadała wartości nominalnej jednego kontraktu. No i oczywiście C F D Ki pozwalają na elastyczne zarządzanie wolumenem pozycji, pozwalają na otwieranie transakcji o wartości ułamków lota, aż oczywiście do jednej setnej, czyli do jednego mikrolota. No i właśnie jednego mikrolota, jak widzisz na tym zrzucie ekranu, możemy otworzyć przy kursie osiemset pięć punktów już z depozytem niecałych siedmiuset trzydziestu ośmiu złotych, już wliczając to, e, opłaty transakcyjne. Natomiast na sam koniec warto byłoby się zastanowić, co będzie lepsze, czy C F D, kontrakt różnicowy, czy może futures, kontrakt terminowy na holenderski indeks. No oczywiście odpowiedzi jednoznacznej na to pytanie nie ma. Kontrakty terminowe na A E X będą nam oferować niższe spready. Mamy tutaj do czynienia z rynkiem regulowanym, natomiast będzie to od nas też wymagało większego depozytu, który nawet w przypadku kontraktu mini nie pozwoli na jakieś specjalnie elastyczne zarządzanie wielkością pozycji tym traderom, którzy dysponują mniejszym kapitałem. W przypadku kontraktów różnicowych łatwa dostępność z poziomu platformy wielu brokerów i to platformy, na której mamy dostęp do wielu różnych innych instrumentów. Najczęściej jest oczywiście okupiona wyższymi spreadami. No i w przypadku swing tradingu trzeba się też liczyć z dodatkowymi kosztami utrzymania pozycji w postaci ujemnych punktów swapowych za to, że przetrzymujemy pozycję pomiędzy sesjami handlowymi. C F D-ki natomiast przeprowadzają za nas rolowanie kontraktów, więc nie musimy martwić się wygasnięciem kontraktu samego w sobie. No i to rolowanie nie wpływa też na ostateczny wynik naszej transakcji i zapewnia ochronę przed ujemnym saldem. C F D takie coś musi nam gwarantować, a takiego zabezpieczenia w przypadku futuresów nie mamy i o tym też warto pamiętać. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że do czegoś Ci się przyda i ostatnie kilka minut, yy, które spędziłeś i spędziłaś oglądając ten materiał, nie było dla Ciebie czasem straconym. Przypominam, że w sprzedaży jest dwudzieste siódme wydanie naszego drukowanego magazynu dla inwestorów. Szczególnie zachęcam Cię do prenumeraty. Prenumerata to są cztery wydania naszego magazynu, czyli jest to roczny zapas, kolejne czterech wydań F X Maga, a z kodem rabatowym wiedza dwadzieścia procent zniżki w naszym sklepie na f x mag kropka p l, czy to na pojedynczy egzemplarz magazynu, czy to na prenumeratę, czy też chociażby na nasz nowy kurs psychologii online, którego prowadzą, prowadzi trzech ekspertów w dziedzinie tego, jak walczyć swoim umysłem z rynkiem, bo psychologia jest niezwykle istotna i często pomijana przez traderów i przez inwestorów, a nie warto. My natomiast widzimy się w kolejnym odcinku C F D od A do Z. Pozostaje mi się pożegnać. Do zobaczenia. Cześć.